Siemano, widzowie. To jest część trzecia, wyżywanie się na Ani. To nie jest Ania. Czekaj. O, gdzieś jest. O tak. A, zaczynamy. Czekajcie. Dużo więcej. Mogłem założyć okulary. W ostatnim odcinku było to robić. W małym pokoju, więc patrzcie, jak mam tak dolar. Jeszcze nie wszystkie są pokolorowane, ale będą i będą plakaty. Czekajcie, zmienię maskę. Bo w tej to nie. Ale też możecie pisać, którą chcecie. Czy tą? Czy... Czekajcie. Czy tą? Ja na razie w tej, bo to w tej mi wygodniej. Ale jak chcecie w tamtej krakera, no to nic nie szkodzi. Uuu. A tu, uuu. A tutaj... Czekaj. A tu jej koleżanka. Nie. Tu jej przytulanka. Ej, ja nie widzę, gdzie jest łóżko dwupiętrowe, ale spróbuję na to górne łóżko. Kurde. Dawaj, ty mamy, ty mamy. O. Ale nie śmiejcie się, że mi się nie uda. Patrzcie. Ja nie wejdę, bo patrzcie, tu nie ma drabiny. Więc ja będę musiał wejść na górę.
Maska, maska, szybko. Jestem. A dobra. Już tam, gdzie wywalił. Dobra, nie w sypialni chyba. No tak, bo przecież nie w kluby. Rady da, już jadą nam z pomocą. Mamy jakiś kłopot. Uratuj nas. Marszal oraz jego ekipa na 102. Kim ty jesteś? Prankowałem cię, że cię kocham. Później mówiłem, że widzę Pranglo. Ty wciąż jesteś dla mnie miła. Wciąż myślisz, że jestem miły. Wcale, że dla ciebie nie. I nie wiem tego dla siebie, że nie dlatego, że po prostu ja cię nie lubię, tak sobie po prostu, tylko dlatego, mówiłam ci dlaczego, bo Nie chcę, żebyś się bujała we mnie. Bo możesz mi zniszczyć przyszłość. Bo ja się boję, że ty powiesz mojej dziewczynie, że ty jesteś moją dziewczyną i że tamta ze mną zerwie. A nie, jesteśmy razem. A Zuzia Sobolewska, do ciebie też te słowa lecą. Ja nie powinienem być z tobą. Bo sama mi tak Zuzia Sobolewska mówiła, że ja powinienem być z nią, a nie z moją dziewczyną. Wcale to nie. Wbij sobie to wreszcie do tej swojej sepleniącej gęby. A no właśnie, że chyba też to lubicie. El Primo. FBI, open door. A jeszcze z buta wjeżdżam. A nie, to jest z buta wjeżdżam. Czekajcie, bo nie trafię. O, wiem, jak to zrobić. Dobra, koniec filmu. Mam nadzieję, że wam się podobało. I pod moim odcinkiem ostatnim możecie pisać, co chcecie w następnym odcinku. Siemano.